Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Witam.
Pan Stanisław jest wielkim przyjacielem muzeum, tak?
Dzień dobry.
Yy, Nie ukrywam, że od lat wspiera, pomaga, interesuje się żywo, tak? Yy, I to jest jakby kolejny efekt yy, wspólnych działań yy, dzięki, dzięki Robertowi, tak, Dziębie.
Ma to chodzić. Tak.
I teraz nie ukrywamy, że zależy nam też na współpracy z państwa szkołą, tak?
A my chętnie, bo oni chętnie.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie to wykorzystamy.
Absolutnie pan Stanisław bardzo chętnie wykorzysta właśnie młodzież yy, do tego, żeby pomagała przy tym czołgu, tak?
Na
Yy, Korzystajcie, bo to jest naprawdę fajna sprawa, że ten czołg się znalazł w Gościnie, tak?
Blisko.
Pan Stanisław zrobi wszystko, żeby był sprawny i żeby jeździł, tak?
sprawny mogę jeździć, nie? Y, to znaczy mamy taki plan, jutro chcemy zdjąć wieżę, to już nie będzie czołg, nie będzie widać, że to czołg. I dopiero wchodzimy do środka, rozbierzemy go jeszcze całkowicie, wyjmiemy silnik i wtedy bierzemy się do roboty do czyszczenia.
Jeszcze nie.
Tam będzie dużo. Y, najpierw zrobimy to sprzętem, żeby po prostu to wymyć chemią, odbić tą rdzę i później trzeba to czyścić do prawie szczotki, gołej blachy, bo nie chcemy tam wrzucić piaskarki. No.
W okresie, kiedy, wypro- kiedy produkowano jednego tygrysa, Rosjanie wyprodukowali osiemdziesiąt jeden cześnika. Nie byli w stanie więcej. Nie mieli jak.
Tak, jeśli chodzi o jakość.
Nie było szans. Nie było szans. Ja, tak, to jest kosztem jakości, oczywiście.
Tak, taki czołg to ile? dwadzieścia cztery godziny bez awarii nie wyjeździł.
E, nie.
I mogły być
Tysiąc, tysiąc.
sto, sto, sto godzin, sto godzin silnik, sto godzin bez usterki, ale generalnie to się rzadko zdarzało.
usterki.
Te sto godzin. Bo, jak, bo to, było, to był resurs na silnik.
Przecież one już na tych.
Ale jeszcze tak, skrzynia biegów, zęby leciały, tak?
Już na, na testach właśnie były problemy, że ze skrzyni zęby leciały.
E, tak?
Jakby nie patrzył, to nadal czołg, to wszystko nie przejedzie.
To nadal czołg, tak. Tutaj Szymon mówił idąc, że Niemcy przypisali te, tej maszynie specyficzną nazwę. Ona wynika z kształtu wieży i z tych dwóch otwartych klap. Kto strzelił, jaka to nazwa? Chodźcie z przodu, staniecie, zobaczycie, co wam przypomina, nie mówisz.
Chodźcie z przodu, zobaczycie.
E, tak jak weszło. Uważajcie, ta farba jest śliska, mimo tego, że ona trwał kupę czasu.
A, chciałbyś wiedzieć.
Zapomnijcie, że widzicie lufę, spójrzcie na te, na te wieżę czołgu i na te dwie klapy, co wam to przypomina? Bandę. Nie. Dlatego Mickey Mouse to była nazwa, tak, to była nazwa używana przez Niemców, taka, taka troszeczkę, żeby ośmieszyć ten czołg, chociaż rzeczywiście Rosjanie się bali tych czołgów, bo troszkę Miki, tak.
A no, serio.
Ta, ta wersja ma już wieżyczkę dowódcy z peryskopem. Peryskopik widzicie, tak? Ten na, na tle, na tle włazu, tak?
No. Wejścia.
I ma wieżyczkę dowódcy, która w zasadzie pozwalała dowódcy obserwować po okręgu. Wcześniejsze wersje miały tylko dwa peryskopy.